W dwa tysiące ósmym roku została oddana do użytku przebudowana nitka zachodnia wiaduktu Kosynierów Górczyńskich, a od soboty osiemnastego sierpnia trwają prace związane z przebudową obiektu inżynierskiego nazywanego Wiaduktem Wschodnim. W związku z rozpoczęciem tego właśnie remontu obecnie cały ruch jest przekierowany na wiadukt zachodni.
Całość prac zakończy się do trzydziestego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku, więc termin jest, podkreślę, bardzo krótki.
Przypomnijmy, że obiekt zachodni w przebudowie był dużo dłużej. Prace trwały półtora roku i był on realizowany w ramach pierwszego dużego drogowego projektu unijnego. Obiekt wschodni również został dofinansowany z Unii Europejskiej.
Wartość całości kontraktu to jest ponad pięćdziesiąt milionów złotych. I tutaj te prace będą również analogiczne jak na nitce zachodniej, czyli w tej chwili trwa wyburzanie całego tego obiektu ze względu na linię kolejową, która jest, jest to przeprowadzane również etapami. Także skomplikowana operacja inżynierska. Te wyburzania planujemy zakończyć do końca września. Później już prace związane z palowaniem, postawieniem nowej konstrukcji.
Miejmy nadzieję, że już za rok, czyli od początku września dwa tysiące trzynastego roku, będzie można przejechać nowym nie tylko zachodnim, ale również wschodnim wiaduktem Kosynierów Górczyńskich.